I am not some weakling to be ordered around. I am a Saiyan. Don't mistake me for another one of your servants. There is a part of me that you will never control. I carry within me the pride of a
Dzień doberek, moi drodzy, tylko czekajcie, zapnę sobie gdzieś tutaj majka, powinno być chyba ok. Nie wiem jeszcze, kurde, w jakiej odległości go przypinać, żeby to najlepiej wychodziło, albo w jakiej odległości on łapie. Teraz widzę, że podchodzę, ustawiłem sobie lusterko, że możemy dać wyżej. Teraz jest za wysoko. Wybaczcie, ale najpierw sobie porobię takie próby. Yy, powiem dlaczego. Yy, teraz robię akurat próbę tego mikrofonu, czy on lepiej łapie z tej odległości, yy, w sensie między nadajnikiem a, a tym odbiornikiem, czy może z tej, tutaj damy wyżej troszkę, dobra. Yy, no i myślę, że to będzie tak optymalnie. Dobra, więc tak. Yy, sprawdzam to, ponieważ yy, odblokowali mi live'y na YouTubie. Ogólnie myślałem zrobić dzisiejszy trening w formie live'u, ale mam dzisiaj S B D i to by strasznie długo trwało, ale jeżeli macie jakieś problemy, problemy, pomysły na live'a, to dawajcie i myślę, że skorzystamy w końcu z tej opcji, bo długi czas miałem wyłączone live'y, jak wiecie, bo nie ma już wolności słowa na tym świecie. <laughs> A dzisiaj polecimy sobie S B D bez zbędnego przeciągania. Przypominam tylko, że siady nie będą na żadnym cudownym poziomie, ponieważ tydzień miałem przerwy ponad, przez to L C L. Chcę zobaczyć w ogóle, jak to się zachowa. Może mocniejsze ciągi i ława, ale skończymy wszystko tak, myślę, na zakresie trzech powtórzeń, może czterech, trzech, żeby było bezpiecznie, nie zbliżać się do tej granicy nawet jakiegoś ciężaru submaksymalnego. A za dwa tygodnie może jakieś tam dwójeczki, coś takiego po-, porobimy, bo no kurde, znowu gdzieś tam jakąś jedynkę spróbowałem ostatnio, bez sensu, nie? Trzeba troszeczkę zwolnić, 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 zwolnić. Dobra, lecimy z S B D. Będę nagrywał już tylko główny bój, bez dodatków, bo to wszystko już mniej więcej znacie. Jeżeli będzie coś nowego, to wtedy wam po prostu dogram, czy jakieś tam wstawki ro-, rozmawiane, mówione między bojami. W kolejności oczywiście takiej jak na zawodach.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded.
And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Pięknie, pięknie, kurwa. Ach, już wam tłumaczę, o co biega. Normalnie od kilku dni, znaczy nie, no dwa dni, normalnie leje mi się jucha z gęby, znaczy z nosa. E, po tym całym sprayu hipertonicznym z Ibupromu. E, chyba że tam jest ten, jeszcze mam ten e, desnoran na chrapanie, no i mieszanka tego wszystkiego. Tak mi naczynka osłabiła, że jakikolwiek wysiłek i normalnie pękają, więc będę sobie robił serię z papierem w nosie. <laughs> Musicie wybaczyć. Słuchajcie, jest przypał, jest przypał, bo moja zobaczyła, że mi się jucha wali. Zabroniła mi dzisiaj trenować. No i starałem się to ukryć, <laughs> ale zaraz tu przyjdzie. Ach, nie ma przerwy, nie robię przerwy. To jest tylko jucha z nosa, bez przesady. Ale zaraz tu przyjdzie kontrolować.
Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better
No i uwaga, przyszła smoczyca i już po mnie drze ryja. Już się po mnie wydziera. Kurwa, przecież to jest krew, umrzesz, jak możesz, nie? Ona nie zna się na rzeczy. I rozumiecie? Takie fajne ujęcie i ona mi wyłącza nagrywanie. Dobra, mam sprawdzone te siady. Teraz sobie zrobimy wyciskanie i ciągi w końcu S B D. <laughs> Co tu się stało? Zamordowali tu kogoś?
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, Lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me Final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following
Słuchajcie, o, chciałem sobie zrobić dwa sześć czy dwa siedem. Ech, kurwa, nie liczyłem tego. Myślałem szczerze, że zrobię dwójkę, ale jednak czuć to osłabienie. Dlatego to już trzeci bój. Eee, klatka dalej ciągnie. Pokażę wam przy następnym treningu. Muszę mówić przez nos, ale... O nie, tu spoko. O kurwa, tu jest grubo. E, dobra, widzimy się w następnym odcinku. Oj, słuchajcie, dobra, sytuacja opanowana, więc mogę sobie zrobić teraz końcówkę vloga na spokojnie. E, no szczerze myślałem, że, że to ostatnie pójdzie do dwóch, może trzech, ale tu chyba czuć jednak to osłabienie troszkę. E, siady priorytetowe dzisiaj nie były, były tylko, żeby sprawdzić. O, przyszła. Przywitaj się. Przywitaj się. E, sprawdzić, jak ten L C L się zachowa. Tam miałem chyba sto dziewięćdziesiąt czy dwusetkę, dwusetkę chyba na koniec. I trójeczkę zrobiłem taką na luzie, więc bez bólu, więc myślę, że możemy spokojnie za tydzień atakować coś więcej na trójki, czwórki. No i wyciskanie, to chyba sto sześćdziesiąt do, do trzech sobie skończyłem. Też myślałem, że to będzie stabilniej, dynamiczniej, ale no jednak jak się troszkę odchoruje, czy czuć jakieś tam osłabienie, właśnie choćby ten krwotok już pokazuje, że jakieś tam osłabienie było. Ostatnio ta grupa, jak to Kasiu była, ta grypa A czy B? Grypa A jakaś też mnie coś chyba dopadła, więc jakoś to osłabienie, o patrzcie, następny, to są Dano!
Westuno! Patrzcie, patrzcie, to są... I ja przyjdę do domu i one się już tutaj... Jeden z drugim. Ej, ej, gościu, gościuwo, ej, gościuwa, gościuwa. Ja pierdolę, patrzcie, to jest da, mały, kurwa. Westulka, dobra. No. Ja, za czym to skończyłem? To osłabienie jednak e, się daje we znaki, ale trening zrobiony, zaliczony. E, nie ma co panikować przez jakiś tam zwykły krwotok z nosa, zwłaszcza że już stał, działo się tylko tam przy przysiadach, potem lekko przy ciągu, a tak to jest już szybciutko opanowane i myślę, że to już jest ostatni dzień, gdzie takie rzeczy w ogóle mnie spotykają. No i dobra. Aha, jeszcze chciałem wam pokazać maść fajną, którą dzisiaj, bo dzisiaj od rana strasznie bolał mnie tutaj biceps, tu e, ta cała reszta, ten bark, ale nie spodziewałem się, mam, mam taką babeczkę w Czechach, znaczy, wiecie, to przypuszczam, że w niektórych częściach Polski e, ta maść może być nielegalna, bo ma takie stężenie tetrahydrokanabinolu, że może być nielegalna, ale w Czechach, jak wiecie, ja mieszkam przy Czechach, to jest full legal i tam taką, taka jest babiczka, taka starsza i ona robi sobie maści. E, tą maść jak otworzę, to zapewniam was, że wszyscy fani zapachu marihuana zwariują. Patrzcie, to są typowe olejki właśnie konopne. I normalnie popuszczał mnie ten bark, popuszczał mnie ten biceps. Mega, mega, mega rzecz. Będę musiał dokupić teraz. Ona sama to robi. Nie wiem, jakie tam jest stężenie, ale sama to babeczka robi i no świetna maść. Nie wiem, może, może, może będę to importował teraz gdzieś na Polskę dalej. Dobra. Z mojej strony tyle i widzimy się na następnym vlogu.